Dzień dobry, witam wszystkich w nowej serii Niemiecki dla opiekunów i opiekunek Deutsch für Pflegekräfte. W najbliższym czasie na naszym kanale będziemy publikować właśnie lekcje dla opiekunów i opiekunek. Zamierzamy opublikować dziesięć lekcji. Jeśli Wam się te odcinki spodobają i będą się cieszyły zainteresowaniem, wówczas pomyślimy o dalszym ciągu. Zaczynamy od początku, od najłatwiejszych rzeczy. Z doświadczenia wiem, że osoby, które wyjeżdżają do państw niemieckojęzycznych, do pracy jako opiekun, opiekunka, mają ogromne problemy na początku z porozumiewaniem się. My chcemy te problemy jak najbardziej zminimalizować, pomóc Wam, żeby stres, który związany jest z nową pracą i z tym, że trzeba porozumiewać się w obcym języku, nie będzie aż tak duży. Na pewno jesteście zainteresowani, kim jestem i dlaczego taki pomysł. Otóż nie mogliście chyba lepiej trafić, nie chcę się tu przechwalać, ale jestem zarówno pielęgniarką, jak i nauczycielką języka niemieckiego. Mam również doświadczenie w pracy w Austrii jako pielęgniarka dyplomowana na oddziale pourazowym. Zaczynamy od zaimków osobowych. Zaimki osobowe występują w języku niemieckim bardzo często i żeby przełamać pierwsze lody, właśnie nauczymy się zaimków osobowych. Mamy tutaj ściągę ich, ja, du, ty, er, on, sie, ona, es, ono, wir, my, ihr, wy, sie, oni, one, sie, pan, pani, panie, panowie, państwo. Zwróćcie uwagę na to, że sie, zaimek osobowy sie, powtarza się wielokrotnie. I tak naprawdę, jeżeli usłyszymy tylko sie, to nie wiemy jeszcze, czy to jest ona, czy to są oni, one, czy może forma grzecznościowa pan, pani, państwo. W dalszej części nauki na pewno zorientujecie się, jaka jest różnica. Otóż w zdaniach już na pewno będzie można y, odpowiednio przetłumaczyć te zaimki osobowe. W każdym takim odcinku dla opiekunek i opiekunów będziemy poruszać jakieś zagadnienie gramatyczne, ale za każdym razem też będzie porcja słówek do nauczenia. Żeby Wam ułatwić naukę słówek, wszystkie słówka zamieściłam w Quizlecie. Na Quizlet można się zalogować przez Facebook, czyli nie jest to kłopotliwe, większość z Was ma konta na Facebooku. Nauka słówek przez Quizlet jest o tyle łatwa, że jest to aplikacja, która właśnie służy do nauki słówek i te słówka możecie usłyszeć. Możecie się też pobawić, są różne możliwości, ucz się, fiszki, także zapraszam do Quizleta, a link do Quizleta, do słówek znajdziecie w komentarzu pod naszym wykładem.
Również w komentarzu pod naszym wykładem znajdziecie link do wszystkich tych materiałów, które tu są umieszczone w tym odcinku w wersji P D F. Czyli jeżeli będziecie chcieli sobie ściągnąć wersję P D F tego, co właśnie tutaj w dzisiejszym odcinku i w każdym następnym, należy poszukać w komentarzu linku, wejść tam i wydrukować czy ściągnąć na komputer. A przed Wami słówka, których trzeba się nauczyć w najbliższym tygodniu. Allergisch, uczulony, alergiczny. Alt, stary. Altenpfleger, opiekun osób starszych. Altenpflegerin, opiekunka osób starszych. Erkältet, przeziębiony. Gesund, zdrowy. Im Bett, w łóżku. Das Bett, łóżko. Jung, młody. Krank, chory. Müde, zmęczony. Jak widzicie, wszystkie słówka, które tutaj mamy, są związane tematycznie z chorobami i zdrowiem. A teraz przypomnijcie sobie, co było na początku. Na początku uczyliśmy się zaimków osobowych. Warto cofnąć ten wykład, jeżeli nie pamiętacie dobrze tych zaimków osobowych, i przed Wami ćwiczenie dla utrwalenia właśnie znaczenia zaimków osobowych. Mamy z lewej strony zaimki po niemiecku i trzeba je przetłumaczyć na język polski, a później odwrotnie z języka polskiego na język niemiecki. Ich und ihr to oczywiście ja i wy. I w ten sposób rozwiążcie to ćwiczenie, zatrzymajcie prezentację. Po rozwiązaniu ćwiczenia włączcie prezentację ponownie i sprawdźcie, czy wasze przypuszczenia, czy wasze rozwiązania są zgodne z naszym. A tu już przed wami rozwiązanie. Ponieważ zdaję sobie sprawę z tego, że na początku jest wam trudno się uczyć, w związku z tym wszystkie rozwiązania przeczytam. Możecie również powtarzać po mnie. Wir und er. My i on. Ihr und sie. Wy i oni. Ewentualnie sie może znaczyć tutaj też one i ona. Es und du, ono i ty. Ihr und sie, wy i oni, one lub ona. Sie und du, pan, pani, państwo i ty. Teraz mamy odwrotną sytuację. Ty i ja, du und ich. Państwo i oni, sie und sie. One i my, sie und wir. Ona i ty, sie und du. Panie i wy, sie und ihr. Wy i ono, ihr und es.
Teraz przechodzimy do następnego materiału gramatycznego, a mianowicie do odmiany czasownika sein, czyli być. Nie przejmujcie się na tym etapie, że czegoś nie potraficie przeczytać, dokładnie powtórzyć. Wszystko będzie się w naszych odcinkach powtarzać i wcale nie będzie aż tak trudno. I przekonacie się, że najtrudniejszy jest pierwszy krok, a później to już z górki. Ich bin, ja jestem. Du bist, ty jesteś. Er ist, on jest. Sie ist, ona jest. Es ist, ono jest. Wir sind, my jesteśmy. Ihr seid, wy jesteście. Sie sind, one są lub oni są i duże sie, sie sind, pan jest, pani jest, państwo są. Na górze jeszcze mamy taki obrazek, er ist erkältet, co oznacza on jest przeziębiony. I teraz dla Was zadanie, żeby się utrwaliła ta odmiana czasownika sein, być. Mamy następujące zdania do przećwiczenia z wykorzystaniem czasownika sein, czyli być. Czy pani jest uczulona? I teraz tutaj trzeba wpisać odmianę czasownika sein, czyli być. Po lewej stronie mamy podpowiedzi, czyli przyglądamy się, która chmurka tutaj pasuje. Pan, pani to duże sie, a więc sind Sie allergisch? I z pozostałymi zdaniami postąpicie tak samo, czyli zatrzymujecie prezentację, sami uzupełniacie, próbujecie to przeczytać, powiedzieć. Umiejętność czytania jest bardzo ważna, dużo łatwiej się nauczyć, umiejąc czytać. Nauka ze słuchu to naprawdę ogromne przedsięwzięcie. Warto umieć czytać i wspomagać się ćwiczeniami, które są zapisane. Zresztą jak czytać, to jeszcze na koniec dzisiejszego odcinka powiem. Zatrzymaliśmy prezentację, rozwiązaliśmy ćwiczenie i sprawdzamy z naszymi odpowiedziami. Sind Sie allergisch? Bist du alt? Er ist gesund. Ich bin müde. I przechodzimy do następnego ćwiczenia. Mam nadzieję, że Wam się słówka już utrwaliły, już się trochę pouczyliście. Pojawiały się niektóre słówka do tej pory w naszej prezentacji i Wasze zadanie przeczytać zdania i je przetłumaczyć. Zatrzymajcie tę prezentację, spróbujcie to zrobić, a ja wszystkie zdania od góry do dołu przeczytam po niemiecku. Możecie znowu za mną powtarzać. Ich bin gesund. Du bist krank. Er ist erkältet. Sie ist im Bett. Wir sind jung. Ihr seid müde. Sie sind allergisch. Sie sind krank. Sind Sie Krankenpfleger? Bist du Krankenpflegerin? Ist sie alt?
Po rozwiązaniu ćwiczenia uruchamiamy ponownie prezentację i ukazują się przed Wami odpowiedzi. W chmurce jeszcze mamy taki napis Wir sind alt, aber fit, co oznacza my jesteśmy starzy, ale sprawni, w dobrej kondycji. I przechodzimy do następnych zdań. Tu należy dokończyć tłumaczenie zdań. I cały czas tutaj w ćwiczeniu króluje czasownik sein, być. Chcę Wam powiedzieć, że oprócz tych ćwiczeń, które tutaj macie, to warto zaglądać do komentarza, ponieważ my będziemy Wam sugerować ćwiczenia utrwalające inne niż te, które są tutaj w prezentacji. Te inne ćwiczenia znajdują się na stronie w w w kropka niemiecki kropka co, a ta strona jest naprawdę ogromną skarbnicą wiedzy. Wiele rzeczy można się tam nauczyć. A poza tym wszystkie materiały, które są udostępnione na stronie, są za darmo. A teraz wracamy do tematu, do ćwiczenia. Mamy dokończyć tłumaczenie zdań. Trochę jest podpowiedzi dookoła naszego ćwiczenia. Mamy napisać lub powiedzieć zdanie jestem chory, jestem chora. Ich i szukamy ja jestem, a ja jestem to ich bin i chory, chora to krank. I już mam gotowe zdanie. Ich bin krank. Jestem chory, chora. I znowu zatrzymajcie prezentację, zróbcie ćwiczenie, a ja zaraz przeczytam odpowiedzi. I znowu zachęcam Was do tego, żeby powtarzać to, co ja mówię. Ich bin krank. Du bist gesund. Er ist jung. Sie ist erkältet. Wir sind im Bett. Ihr seid allergisch. Sie sind krank. Sie sind müde. Sind Sie Krankenpfleger? Bist du Krankenpflegerin? Ist sie alt? Możecie oczywiście za każdym razem wrócić, tak? Jeszcze raz posłuchać, jeszcze raz przeczytać. Mówiłam o tym, że nauczę Was czytać i wymawiać głoski. I właśnie teraz slajd przed Wami, jak to zrobić. Mamy niektóre literki w języku niemieckim, których w języku polskim nie ma. Mamy A z dwiema kropeczkami, te dwie kropeczki na górze to jest umlaut, a umlaut to jest głoska fonetycznie zbliżona do E. I mamy przykład słowa Gäste, to są goście akurat. I w ostatniej kolumnie jest napisane po polsku, jak to mniej więcej trzeba przeczytać. O umlaut. Język mówi E, usta mówią O. To jest taka brzydka głoska Y. Y. Popróbujcie. Pamiętajcie o tym, że musicie się uczyć na głos języka niemieckiego. Żadne uczenie po cichu nie da takich rezultatów jak nauka na głos. I mamy słówko schön, czyli piękny. Tak mniej więcej trzeba wypowiedzieć, jak napisana jest przybliżona wymowa.
U umlaut, język mówi i, usta u i wychodzi nam coś takiego jak ü. Müll. Müll to śmieci. Następna głoska podobna do dużej litery B to jest nic innego jak s. Pod tym zapisem gramatycznym jakby ukrywają się dwie literki s. Przykład słowa groß. Groß znaczy duży. E I czytamy zawsze I. Eins. I E czytamy I. Sieben. Sieben to siedem. I głoska C H. C H możemy artykułować na różne sposoby. Albo miękko, hi, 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 trochę takie między hi a si, ich. C H możemy artykułować jako po prostu ch, suchen, szukać. I C H artykułujemy jako k, sechs. Ale jako k artykułujemy wtedy, kiedy po C H jest literka s. Wtedy będzie sechs. I przechodzimy do drugiej tabelki. E U to zawsze oj. Leute, ludzie. A umlaut U to też oj. Käufer. Käufer to kupiec. S będziemy artykułować jako z, jeżeli jest na początku słowa. Sie, czyli ona albo oni, one. I jeżeli jest na końcu, to będziemy artykułować jako s. Muss, musi. S C H to nasze polskie szy, Schule, szkoła. Sypy to szypy, sport. Syty to szyty, start. I zawsze kiedy sypy i syty jest na początku słowa, to będziemy artykułować szypy, szty. Z będziemy czytać jak cy, zehn. Ty, cy też czytamy jako cy. Katze, kot. Ty, S, C, H to nasze polskie czy. Deutsch, niemiecki. No i H wymawiamy na dwa różne sposoby, a w zasadzie powinnam powiedzieć, że albo wymawiamy, albo nie wymawiamy, bo jeżeli H jest na początku słowa, haben, to właśnie mówimy to H, czytamy tak jak jest ono napisane. Jeżeli H jest po samogłosce, to wtedy te H jest nieme i go nie czytamy. Jego zadanie to przedłużenie samogłoski, która występuje przed literką H. W związku z tym będziemy mieli słowo sehen, prawie J słychać, sehen, a sehen to znaczy widzieć. I ostatni przykład, zahlen. Znowu to A jest bardzo długie, zahlen, płacić. I to już wszystko, co przygotowałam dla Was w pierwszym odcinku. Pamiętajcie, że słówek możecie się uczyć z Quizleta. W opisie pod naszym wykładem jest link do Quizleta.
Pamiętajcie, że możecie zadawać pytania w komentarzu, chętnie na nie odpowiem. Pamiętajcie o lajkach, jeśli Wam się spodobał ten wykład. Aha, i jeszcze o jednej rzeczy bym zapomniała. Wszystkie te ćwiczenia, które chcecie ściągnąć sobie, są w wersji dostępnej na P D F-ie, wszystko za darmo, a właśnie link do tych ćwiczeń znajduje się w opisie pod wykładem. Dlatego warto tam zawsze zaglądać. Żegnamy się z Wami. W następnym tygodniu znowu pojawi się następny odcinek. Zapraszam do oglądania. Auf Wiedersehen, czyli do widzenia. Tschüss, cześć!